Cześć! To zadanie rozwiązałem w sześciu odcinkach. Pięć odcinków jest bonusem dla osób wspierających kanał. Natomiast teraz chcę razem z Tobą rozwiązać przykład A. Zacznij od przeniesienia tych dwóch wyrazów na lewą stronę równania. Zapiszmy to. osiem pierwiastek kwadratowy z trzech, x do potęgi trzeciej, odjąć dwadzieścia x kwadrat, odjąć dwa pierwiastek kwadratowy z trzech razy x, dodać pięć. Popatrz, z dwóch pierwszych wyrazów moglibyśmy wyłączyć jako wspólny czynnik cztery pierwiastek z trzech, a nie, przesadziłem, cztery x do potęgi drugiej. Jeśli z tego wyrazu wyłączysz cztery x do potęgi drugiej, to zostanie ci dwa pierwiastek z trzech razy x. Jeśli z tego wyrazu wyłączysz cztery x kwadrat, to zostanie minus pięć. Tutaj z tych dwóch wyrazów wyłącz minus jedynkę przed nawias. Do nawiasu trafi dwa pierwiastek kwadratowy z trzech x, odjąć pięć i to się równa zero. Otrzymaliśmy tutaj dwa iloczyny. W każdym iloczynie występuje taki sam nawias. To jest wspólny czynnik tego wyrażenia, więc zapisujemy go na początku, a następnie do nawiasu musisz wpisać to, co stało przy tych dwóch nawiasach. Teraz, chcąc rozwiązać takie równanie, przyrównujemy każdy nawias do zera. Następnie z tego równania wyznaczamy x. Usuwam niewymierność z mianownika. Otrzymam w ten sposób pięć pierwiastek kwadratowy z trzech podzielić przez dwa razy trzy to sześć. Skąd te liczby? Rozszerzyłem ułamek, mnożąc go o, przez taki ułamek, jak widzisz. Dobra, to już jedną odpowiedź mamy, jedno rozwiązanie. Teraz tutaj idziemy. Najłatwiej jest stworzyć takie równanie. Zobacz. Teraz już tylko wystarczy podzielić to równanie przez cztery. Następnie spierwiastkować obustronnie, pamiętając o tym, że jeśli pod pierwiastek kwadratowy trafia wyrażenie podniesione do kwadratu, to zawsze zapisujemy dane wyrażenie w wartości bezwzględnej, oczywiście pomijając potęgę. Pierwiastek kwadratowy z jednej czwartej to jest jedna druga.
I gotowe. Pierwszy przykład za nami, za chwilkę odcinki bonusowe.